Jezus powiedział do uczniów: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy którego z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem na tym polega prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Siostry i bracia, w naszym codziennym życiu nieustannie szukamy energii, siły do rozwiązywania naszych życiowych problemów. W wielu przypadkach nie jesteśmy w stanie sobie sami poradzić z tym, z czym mierzy nas każdego dnia życie. Stąd potrzebujemy pomocy kogoś, kto by nam skutecznie pomógł. Zanim jednak po tę pomoc trafimy, borykamy się, błądzimy od pomysłu do pomysłu, od drzwi do drzwi. Tracimy czasami mnóstwo pieniędzy, energii, czasami nawet i cały majątek. I okazuje się, że cała nasza energia poszła jak para w gwizdek.
Bo nie pomogły wróżby, nie pomogły różne odczyniania, które czasami przypominały szamanizm, podpowiedzi, nie pomógł psychoterapeuta, psycholog. Wszystko spełzło na niczym. Szukamy dalej, zapominając jednocześnie, moi drodzy, że tym kimś, kto może nam naprawdę skutecznie i, co ważniejsze, bezinteresownie pomóc, nie jest żaden człowiek, ale jest On, nasz Pan Jezus Chrystus. Stąd właśnie do Boga zanosimy każdego dnia nasze modlitwy, przedstawiamy Mu nasze prośby, różne sprawy, które są naszymi codziennymi troskami, ale i też dzielimy się radościami, mówimy o bólu, o tym, co nas niepokoi, o tym, że nasze dzieci, które tak bardzo kochamy, że bylibyśmy w stanie oddać swoje życie, odchodzą od Pana Boga. Zostawiają Pana Boga gdzieś tam daleko na marginesie swojego życia. Tak często mówiąc, Pan Bóg tak, Kościół nie. Siostry i bracia, we wczorajszym rozważaniu, jak pamiętacie być może, przypominałem wartości i ogromną wielkość modlitwy, której nauczył nas nasz Pan Jezus Chrystus, modlitwy pańskiej, modlitwy Ojcze Nasz. Dzisiejsza Ewangelia uwrażliwia nas, byśmy byli wytrwali na modlitwie. Proście, a otrzymacie. A będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. To słowa, które po raz trzeci już dzisiaj przypominam z Ewangelii. Siostry i bracia, Jezus w ten sposób podkreśla niezwykłą rolę wytrwałości na modlitwie. Dobrze wiemy, może nawet z własnego życiowego doświadczenia, że są w życiu takie chwile, w których tylko wytrwała modlitwa trzyma nas w nadziei i trzyma nas przy życiu. Tylko wytrwała modlitwa. I gdybyście mogli się teraz, przynajmniej niektórzy spośród was uczestniczący w dzisiejszej liturgii, odezwać z tamtej drugiej strony swojego ekranu jako świadectwo, świadectwa, które znam, bo przekazujecie mi je, to właśnie to by potwierdziło, że tylko wytrwała modlitwa utrzymała cię, droga siostro, przy życiu i przy walce o swoje życie w chorobie nowotworowej. Siostry i bracia, są stąd w chwilach takich trudnych, a przecież tych chwil tak bardzo wiele jest w naszym życiu. Warto kołatać, mówi o tym Chrystus, do bram nieba. Warto kołatać. Nie możemy ograniczyć się tylko do takiej zdawkowej, jednorazowej prośby, a potem całego ogromnego worka pretensji do Pana Boga. Bóg wysłuchuje naszych modlitw, jeśli gorliwie i z wiarą zanosimy je do Niego przed Jego tron. Jednak z życiowego doświadczenia mogą nam się przypominać chwile, kiedy o coś prosiliśmy. Prosiliśmy, prosiliśmy. No i nic z tego nie wyszło. Wspomniałem wczoraj, jak pewnie pamiętacie, a jeżeli nie, to przypomnę, podczas rozważania o pewnej młodej kobiecie, która z żalem kierowanym do Boga stawała, mówiąc: Panie Boże, tak wiele modliliśmy się. Modliliśmy się o zdrowie naszej najbliższej, którą tak bardzo kochamy, w nadziei, że ją uzdrowisz, że wyjdzie z tej choroby nowotworowej, a w zamian za to, co otrzymaliśmy? Że choroba się rozwija, następuje ogromny progres. Nie słuchasz nas, Panie Boże. Siostry i bracia, czy zatem Bóg bywa głuchy na nasze prośby, kiedy właśnie widzimy takie sytuacje? Czy słowa, które słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, proście, a będzie wam dane, są tylko takim pięknym, ale tak naprawdę nic nieznaczącym hasłem? Nie, siostro i bracia, tak nie jest. Pamiętajmy o tym, że nie ma modlitwy niewysłuchanej. To jest pierwsza, podstawowa prawda, z którą chciałbym, byście wyszli dzisiaj z tej Eucharystii, z tej nauki, refleksji wielkopostnej, byście zapamiętali to zdanie. Nie ma przed Bogiem modlitwy niewysłuchanej. Jeżeli prosimy i nie otrzymujemy, to warto sobie, siostro i bracie, postawić pytanie, dlaczego tak się dzieje?
Być może modlimy się o to, o co prosimy, ale brakuje nam tego podstawowego elementu, który jest niezbędny do tego, by spełniło się, by ten dar, o który prosimy, stał się naszym udziałem. Brakuje nam wiary w to, że prośba, z którą stajemy przed Bogiem, zostanie wysłuchana, że Bóg zmieni w naszym życiu to, o co prosimy. Bo nie ma, droga siostro i bracie, modlitwy, której Bóg nie wysłuchuje. Nie ma takiej modlitwy. To być może my, ludzie, byśmy wybierali, a tego posłucham, a tamtego nie będę słuchał, a ten jest głupi, a ten jest mądry, a ten jest piękny, ten jest brzydki. Pan Bóg wszystkich nas traktuje z ogromną miłością, miłosierdziem i zainteresowaniem. Również niekiedy modlimy się o to, co nie jest dla nas dobre. Bóg, i to jest następna prawda, którą należy zapamiętać, Bóg nie udzieli nam tego, co może doprowadzić nas do zła. Bóg nie udzieli nam tego, co będzie nas prowadziło do zła. Sam Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, że Bóg da to, co dobre tym, którzy Go proszą. Da Bóg co dobre tym, którzy o to proszą. Zatem, droga siostro i bracie, nie proś Pana Boga, by pokarał sąsiada czy sąsiadkę, by sprawił, aby, nie wiem, złośliwy, nieżyczliwy urzędnik, który cię nęka na kontroli od kilku dni czy tygodni, by sobie połamał nogi. Nie proś o to. Takiej modlitwy Bóg nie wysłucha, droga siostro i bracie. Bóg zawsze przede wszystkim pragnie naszego dobra, twojego i mojego. I obdarzy nas tylko tym, co będzie dobre dla naszego zbawienia. Podobnie ojciec w rodzinie. Myślę, że jest w tej chwili, w trakcie tej transmisji mszy świętej, wielu z ojców w rodzinie. Nie da czegoś dziecku, co może mu zaszkodzić, co wyrządzi krzywdę, mimo że dziecko jest jak dziecko, wiemy, jakie są dzieci, są kochane, urocze, ale czasami są tak bardzo uparte w tej swojej prośbie, usilnie proszą, szczerze, byśmy mu im coś dali, byśmy podali, byśmy pokazali. A my, mając to widzenie inne, szersze, wypływające z doświadczenia, wiemy, że jeżeli damy dziecku zapalniczkę, to się poparzy albo podpali dom. Jeżeli damy nóż do zabawy, to utnie sobie palca albo zrobi sobie krzywdę, która może zaskutkować nieodwracalnymi skutkami.
Dlatego też, siostry i bracia, w naszych modlitwach musimy zadawać sobie zawsze pytanie, czy to, o co proszę, jest dla mnie rzeczywiście i prawdziwie dobre, a nie jest tylko taką jakąś chwilową, zwykłą ludzką zachcianką, bez patrzenia na moją przyszłość. Siostry i bracia, kolejną rzeczą, o której musimy pamiętać, kiedy zanosimy nasze modlitwy do Boga, jest to, że jesteśmy gotowi, aby ten dar przyjąć. Myślę, że tutaj część z nas poczuje się troszkę zaskoczona, bo zwykle, kiedy mówimy o wytrwałości na modlitwie, o modlitwie, no to się zwraca uwagę na to, o czym wcześniej powiedziałem, czyli o tych wartościach modlitwy, o tym, że musimy prosić w sprawach dobrych, ale to, że dzięki modlitwie, że warunkiem uzyskania tego, o co w modlitwie prosimy, jest to, czy jesteśmy świadomi, aby ten dar, o który prosimy, przyjąć, to o tym jakoś niekoniecznie sobie uświadamiamy. Ale musimy naprawdę pamiętać, że istotą modlitwy nie jest mój wysiłek mający na celu wyproszenie Pana Boga, stukanie w to Boże okno cały czas: Panie Boże, wysłuchaj mnie. To nie o to chodzi. Bo Pan Bóg nie daje ci dlatego, żebyś się odczepił od Pana Boga, żebyś przestał Go już prosić. Na zasadzie, a taki natręt się mi przytrafił, więc dobrze, dam ci to, o co prosisz i idź swoją drogą. To nie jest motywacja daru, który otrzymujemy od Pana Boga. Nie dlatego otrzymujemy od Pana Boga, że jesteśmy natrętni. Nie na tym polega wytrwałość na modlitwie. Modlitwa nie jest czymś, co przypomina nam taki informator, w którym informujemy Boga o naszych potrzebach. Panie Boże, przychodzę do Ciebie, otwieram zeszyt w postaci książeczki do modlitwy i mówię Ci, co mi jest potrzebne. Pan Bóg znakomicie zna, siostry i bracia, nasze potrzeby. Prawdziwym celem modlitwy jest danie Bogu szansy na to, aby mógł obdarować nas darami. Gdy tylko my będziemy gotowi do tego, aby je przyjąć. To jest potwierdzenie z naszej strony. Jestem gotowy, rozumiem, uniosę to, co od Ciebie, Panie Boże, otrzymam.
Siostry i bracia, Bóg zawsze obdarowuje nas darami w taki sposób, aby człowiek nie tylko mógł dostać to, o co prosi, ale także aby ten dar, który otrzymujemy w postaci wysłuchanej modlitwy, zmienił mnie, ubogacił moje wewnętrzne życie. Jeśli ktoś modli się o cierpliwość, zawsze ją od Pana Boga dostaje, ale i też Pan Bóg daje mu szansę bycia człowiekiem cierpliwym. Czyli to nie jest tak: Panie Boże, daj mi, żebym był cierpliwy. I Pan Bóg daje ci cierpliwość, ale nie masz szansy, żeby z niej skorzystać. Więc Pan Bóg od razu stwarza ci szansę, abyś przekonał się, że jesteś cierpliwy. Jeśli ktoś modli się o odwagę, jest bardzo podobnie. Bóg daje odwagę, ale i szansę na to, by być odważnym. Siostry i bracia, bądźmy więc wytrwali w naszych modlitwach, ale także miejmy ufność, że Bóg nam pomoże, choć nie zawsze wiemy, kiedy to nastąpi, bo nie wiemy. Nie wiemy, czy jeżeli modlimy się o to, by choroba ustąpiła, to ona ustąpi już zaraz po tej mszy świętej, czy ustąpi za 2 godziny, czy ustąpi za 10 dni, czy za 2 miesiące. Tego nie wiemy. Nie wiemy, drogie siostry i bracia, czy Pan Bóg w pełni spełni nasze prośby, które są zawarte w modlitwie. Ale miejmy ufność, że Pan Bóg nas wysłuchuje i bądźmy wytrwali w codziennej modlitwie. Niechaj więc nie trwoży się nasze serce. Bądźmy wytrwali w modlitwach. Prośmy Boga o wszystko, co nam jest potrzebne, a On spełni to, co jest potrzebne nam po to, abyśmy osiągali zbawienie, abyśmy dzielili się miłością, abyśmy stawali się coraz bardziej dobrymi ludźmi.